Sama brałaś w tym udział. Chyba twój pierwszy konkurs był z mamą. Jak ty wspominasz e, te czasy? Czy ty żałujesz e, tej decyzji?
Nie, no absolutnie nie żałuję, bo wszystko dzieje się po coś. Uważam też, że tak to jest w życiu, że wcale nie trzeba wygrać, żeby coś osiągnąć i, i jest wiele takich przykładów w różnych branżach, i to muzycznych, i aktorskich, i dziennikarskich, i, i w ogóle życiowych, że sytuacjach, że wcale nie trzeba być na pierwszym miejscu, żeby potem coś osiągnąć. Takie konkursy są fajne, jeżeli potrafimy z nich wykorzystać ten moment najważniejszy i wyciągnąć jakieś wnioski. Pierwszy konkurs, właśnie ten z mamą, myślę, że dla mnie był absolutnie przełomowy, dlatego że przez to, że mogłam poznać trochę pracę od kulis w telewizji, to ja po prostu poczułam, że to jest medium, w którym ja chcę na co dzień pracować. Pewnie gdyby nie ten konkurs, to być może na to bym nie wpadła, bo byłam dziewczyną z Katowic, która miała zupełnie inny plan na życie. Byłam w liceum, potem miałam iść na architekturę i nagle się pojawiła ta telewizja. Pojawiła się, ponieważ właśnie stanęłam na planie nagrania jakiegoś programu telewizyjnego. Więc no wtedy ten konkurs wygrałam, kolejnego nie, ale w tym konkursie na przykład Maciek Dowbor był jednym z prowadzących, Zygmunt Chajzer również i za kilka lat razem z nimi współprowadziłam programy, więc y, to jest taki czas, który można fajnie wykorzystać, ale ja uważam, że trzeba mieć jakiś pomysł, jakiś plan, że już wielokrotnie to powtarzałam, e, często to było wyrywane z kontekstu, że ładna buzia nie wystarcza, no nie wystarcza, musi być coś więcej.